No to witam Was, moi drodzy. Jeden dzień nie było mnie we firmie, to opublikuję Wam we vlogu serwisowym, choć nie będzie serwisowy w sobotę, ale jeden dzień nie będąc w firmie, mam dość sporo roboty. Przyszło do mnie parę urządzeń. Jest tu Samsung trzy cztery zero pięć, jest D C P siedemdziesiąt trzydzieści i bardzo brudny Oki M B cztery siedem dwa. Jeszcze tylko takie jedno, czy ten bęben, który miał być zamontowany, przyszedł, nie wiem, ale miał przyjść, ale przyjdzie chyba dopiero dzisiaj, jak będę. To nie zabieramy się za to. Zabierzemy się za dwa urządzenia do sprawdzenia, czyli w tym momencie, w tym momencie będzie to Samsung trzy cztery zero pięć na toner D sto jedenaście, co z nim? Podobno kiepsko drukuje, jak i również siedemdziesiąt trzydzieści. Zapraszam, robię herbatę i zapierdalam, bo tego jest naprawdę do chuja. I jeszcze trochę, jeszcze matryca w celu wymiany w tym laptopie. Myślę, że do piątku to zrobię, a w sobotę tylko przerobimy dyrdy małe z sobotniego wyjazdu do stolicy, koło stolicy, po realizację dziecięcych, można powiedzieć nastoletnich marzeń, niedrogich zaznaczam, bo to nie był wydatek rzędu dziesiątków tysięcy, ale cieszy, cieszy, jest. Dziękuję i oglądajcie. Herbata zrobiona, mam nadzieję, że to widać. Pierwsze, co mi wpadło w łapy, wezwanie do zapłaty trzysta trzydzieści cztery pięćdziesiąt trzy za yy, paliwo. Za paliwo, czyli za gaz. Moi drodzy, zapłaciłem to, prawda, przepraszam P G N I G za opóźnienie. No, po prostu nie pamiętam w takich błahych sprawach. Z premedytacją czasami czekam na wezwanie, bo tyle opłat, co ja mam w miesiącu, to głowa mała. I zebra padła, a mianowicie zasilacz oryginalny jest bardzo drogi, kupiłem też zamiennik. Moja piękna żona i, i Bartek nie mieli biedaki jak drukować. Dzisiaj temat naprawię i, i podłączę i za chwilę zobaczymy, czy to funkcjonuje, ale do rzeczy. Mamy model drukarki. Ja ostatnio w nim toner wymieniałem. To jest mojego klienta trzydzieści cztery zero pięć. Zobaczymy, czy jest to wada nowego tonera, toneru, czy cokolwiek innego, jak również siedemdziesiąt trzydzieści błąd bębna. I tu jest też bardzo ważna sprawa, sprawdzimy to od razu. Obydwie te sprawy muszę nadrobić bardzo szybko. Dzisiaj muszę sprężyć dupsko i naprawdę sporo, sporo zrobić w bardzo krótkim czasie, bo to jest tak, jak wypadasz niefortunnie w jeden dzień i zostawiasz. To, jak Wam ostatnio pokazywałem na, z jednym z filmów serwisowych, udało mi się wskrzesić. Natomiast wydruk jest taki, nie ma już błędu głowicy, nie ma już zacięć żadnych. Normalnie, jeżeli chodzi o cleaning, czyszczenie, al robi bez najmniejszego problemu. Barwę mamy jedną. Myślę, że uda mi się pomóc tej drukarce, choć myślałem, że będzie gorzej. I jeszcze póki tam się uruchamia, sprawdźmy sprawę następującą, a mianowicie matryca, które one bardzo zdrożały w ostatnim czasie, bo przy tego typu matrycy rok temu może trochę więcej, bo pandemia tak to wszystko nakręciła, że elektronika zdrożała. Bardzo fajnie zapakowana, trzeba przyznać. I też w sobotnim vlogu serwisowym zobaczycie mój wyjazd do, do, jak wspomniałem na początku filmu, do stolicy.
Poznałem tam bardzo fajnych ludzi i przede wszystkim pokrewna branża. Yy, fakturę pokazuję, kurwa. Pokrewna branża, jeżeli chodzi, zamarzemy to, jeżeli chodzi właśnie o y, serwis y, laptopów. No mało już laptopów serwisuję z uwagi na to, no ale co mam matrycę w rękach, <laughs> z uwagi na to, że mam za dużo urządzeń drukujących i innych tematów, ale ta matryca była potłuczona. Tutaj też z klientką uzgodniłem sprawę taką, że zrobię jej to po prostu na raty. No nie ma pieniędzy i, i jest to komputer wypożyczony ze szkoły. Także tą matrycę, powiem wam, że chyba czterysta pięćdziesiąt złotych za tą matrycę zapłaciłem. Tam była faktura, jak spojrzeliście. Mam nadzieję, że dane gdzieś tam zamarzemy. Natomiast, natomiast no tutaj syn zbił, a ten komputer należy do instytucji, jakim jest szkoła. Trzeba go, krótko mówiąc, zrobić. Coś tu jest napisane. Nie zdejmuj fabrycznej folii ochronnej przed sprawdzeniem działania produktu. Oczywiście nigdy tak, moi drodzy, nie robię, ale zapakowana matryca jest po mistrzowsku. W ten sposób dobrze widzi. Jest bardzo, jak ktoś handluje matrycami, łatwo to zrobić. Styropian chyba piątka, dobrze mówię, piątka? No może być piątką. Docięta na takiej obcinarce, na wymiar, karton zrobiony i jest duże prawdopodobieństwo, że co przyjdzie yy, yy, całe do klienta. A tutaj jest jakiś serwis dodatkowy mi przyszedł. No, ktoś wysłał mi coś. Następna i to też następna robota. No narobiło się to, ten jeden dzień. Jeżeli mam y, jeden dzień opóźnienia, to się, powiem wam szczerze, robi pracę. Coś by trzeba było skserować, bo nie wiem, czy ta drukarka jakiś test swoisty ma, bądź też nie. Jakiś regulamin. Przydałoby się, żeby było to czyste. Zróbmy to poprawnie, nie na odpierdol. Sprawdzę tutaj. Dzisiaj będzie taki chaotyczny dzień niestety, ale jutro już będę bardziej wyrobiony. Także przydałoby się to dzisiaj ogarnąć. Zróbmy start, zobaczmy, czy pobiera kartkę. Ta drukarka no ma już sporo lat. Papier zabrała, dość dobrze szarpie, jest brudna, żółta i tak dalej. I to jest właśnie najbardziej zastanawiające, o co kaman. Kwestia konfiguracyjna prawdopodobnie wejdzie w grę, jeżeli chodzi właśnie o, o komunikację prawdopodobnie z komputerem. Będzie trzeba podpiąć to pod, pod yy, peceta i sprawdzić. Nie ma problemu z tonerem, więc rozłączę to i zostawimy to na później. Toner jest w porządku. Chciałem sprawdzić, bo ten toner jest, krótko mówiąc, ode, ode mnie. Ja go niedawno sprzedawałem. Dlatego zawsze takie rzeczy z, z marszu biorę. To by było to. Teraz mamy siedemdziesiąt trzydzieści Brother. Dość popularny model. Czy ciekawe, kogo on jest? Nie chciałbym danych pokazywać, ale No jest to mój, mój, że tak powiem, bardzo dobry znajomy, który, któremu ja tą drukarkę lata temu sprzedałem. Błąd bębna jest. I na pewno tutaj, po mojej drodze, powiem wam tylko tyle, że jeżeli to naprawię, a na pewno naprawię, a ten klient nie zapłaci u mnie ani złotówki, a to dlatego, że pomógł mi tak dużo, że prawdopodobnie zaoszczędziłem, yy, zaoszczędziłem co najmniej, co najmniej, no nie, nie bałbym się powiedzieć tysiące złotych, bo po prostu od tego człowieka wynajmuję magazyn za symboliczne, można powiedzieć, zero złotych. Ale tu jak naj... Na... Problem jest taki, że nie ma błędu. Będę musiał dzisiaj do niego zadzwonić i zobaczymy, co się dzieje. Może któryś, może bęben już będzie znacznie zużyty. Ja mu mimo wszystko ten bęben zmienię. Już jest po wymianie w dwa tysiące szesnastym roku, czyli on ma kilka lat, ta drukarka nie jest zbyt zużyta. Ona naprawdę jest w bardzo dobrej kondycji. Za chwilę ją wezmę. Błąd bębna, tu jest na bębna. I ciemny pasek po prawej stronie na wydrukach. Ciemny pasek. Będzie bęben siedemdziesiąt trzydzieści, ma chyba bęben dwadzieścia jeden dwadzieścia, o ile dobrze kojarzę, ale czy ja go mam, to siedemdziesiąt trzydzieści to nie będzie ten? Tak, to jest ten. Zakładam nowy bęben, nawet tutaj nie będę nic sprawdzał więcej, bo ciem... widać, że jego struktura, słuchajcie, w tym D R dwa sto już jest trochę taka, nie wiem, czy to może to nie być widać, ale jest nad, taki już robi się y, <laughs> jak zaćma na oku, <laughs> może, może w ten sposób. Nie ma błysków tych, y, na tym bębnu, jest, jest, jest taka jakby nalot, co, no tak to wygląda. Natomiast, natomiast y, to rzutuje na to, że później te wydruki są brudne, nie, niewyraźne i możemy sobie pomóc właśnie wymianą bębna. Ten bęben, oczywiście ten klient zostanie ode mnie za kompletnie darmo, bo musiałem chyba przez dziesięć lat te bębny zmieniać. Za to, co jestem, jest, jestem mu po prostu wdzięczny. Teraz jeszcze zobaczymy, czy ma coś takiego jak wydruk ta, te urządzenie, bo zresetować bęben to już kiedyś resetowałem na kanale, chyba w siedemdziesiąt trzydzieści. Można się doszukać, że ten bęben już jest, no, no, kończy się. Zróbmy kserokopię, porównamy jedną do drugiej. Ja do niego za chwilę zadzwonię.
I to bym miał zrobione. Pozostaje oki na późniejszą porę. Dzisiaj będzie miks serwisów. Ale brudzi. Nieładnie. Nieładnie. W takiej sytuacji nie pozostaje nam nic jeszcze innego, jak sprawdzić sam toner jeszcze. Poza tym dwadzieścia jeden dwadzieścia toner, dwadzieścia jeden dwadzieścia mamy tu cały komplet. Zmienimy. Wtedy będzie większa pewność, że tonery też są różne. I wiem, z której dystrybucji ten akurat pochodzi. Ten też jest oczywiście ode mnie. Ale widać na wałku, że nie ma, że jest coś nie do końca z nim w porządku, bo powinno tam być, krótko mówiąc, jednolita. Tutaj na kamerze może to nie być widać pod kątem ta warstwa. Jeżeli jest bęben nowy, on, on więcej, że tak powiem, ma możliwości naświetlenia i no i później to wszystko zostaje na wydruku. Dlatego ten bęben i toner idą w odstawkę, choć toner jest ciężki i ten toner pójdzie na reklamację, bo brudzi. No i zobaczcie. Tak ma kurwa wyglądać wydruk. Nie tak, nie tak, tylko tak. Czysty, każda ze stron idealnie dodrukowuje. Bęben, bęben jest nowy, jak i również toner. Oczywiście tutaj wszystko w ramach współpracy będzie to jest to wymienione i ani grosza ten pan nie zapłaci. Także myślę, że tą sprawę mamy za sobą. W Brotherze mamy to do jest taki temat, że jednak... Aha, tą kartkę miałem do reklamacji dorzucić. Że jednak dwa elementy pewnie jest wymienić. Czasami też klienci do mnie piszą, że jest problem z wydrukiem yy, w Brotherze. Zawsze pytam o bęben. Niekiedy w większości z Was już dużo wiecie <laughs> z mojego kanału, więc, więc nie zadajecie niemądrych, że tak powiem, pytań, ale klątwa wiedzy jest i też muszę wziąć pod uwagę to, że ktoś może czegoś nie wiedzieć. Więc tutaj nie są drogie te elementy, w tych urządzeniach warto zmienić jeden i drugi. Ten bęben nadaje się na złom, dwa tysiące szesnasty rok, mamy pięć lat, ma prawo, sama rura już, krótko mówiąc, zrobiła się mdła jak jaskra w oku. To będzie tutaj, to będzie tutaj. Co nam pozostaje? Nie wiem, ile to nadgranie trwa, można by było sprawdzić jeszcze, mamy dziesięć minut, gdzie dziesięć minut, jedenaście minut, także pozostawmy to na spokojnie. Muszę się tym zająć, ale dzisiaj tego nie sprawdzę, bo nie mam modułu bębna. Co lepiej w tym Oki toner i bęben był zmieniany, a nie dodrukowuje. Zauważyłem, że bęben, pomimo tego, że jest nowy, ma pewne na swojej powierzchni już zarysowania. Ciężko mi to powiedzieć dlaczego, dojdę do tego, natomiast ja Wam dziękuję za dzisiejszą atencję, zabieram się do pracy, życzę Wam miłego dnia i zapraszam Was na sobotę do vlogu serwisowego, który nie będzie serwisowy, ale z wyjazdu do Warszawy. Dziękuję, subskrybujcie, podeślijcie treść dalej. Ja zabieram się do pracy, bo jest jej do cholery. Dziękuję, cześć.